Speakers Avenue, kurs reżyserski, edycja trzecia.
Co mi dał kurs? Co mi dał kurs?
Odpowiedź na pytanie, co mi dał kurs reżyserski zorganizowany przez Speakers Avenue, jest dość szeroka. Postaram się ją zawrzeć w kilku zdaniach, choć nie będzie to proste. Przede wszystkim ten kurs pozwolił mi się zatrzymać, zastanowić się nad tym, co mnie interesuje, co ja bym tak naprawdę chciała. Pozwolił mi spotkać niezwykle inspirujących ludzi, którzy są czynni zawodowo, którzy są aktywni, którzy robią niezwykłe rzeczy na co dzień. Ten kurs też otworzył jakby różne gdzieś tam zapadki w mózgu, które dawno pozamykałam, bo zajmowałam się bieżącymi sprawami i wydawało mi się, że w ogóle nie mam czasu na jakieś wydumki. Więc dzięki temu kursowi po prostu zatrzymałam się, niezwykle się rozwinęłam właśnie dzięki temu spotkaniu z ludźmi, którzy byli wykładowcami, którzy prowadzili z nami zajęcia, którzy zadawali pytania, bardzo często trudne pytania.
To doświadczenie dało mi przede wszystkim pewność siebie, poczucie, że jestem w stanie dowieść film, jestem w stanie wyreżyserować własną etiudę, jestem w stanie stworzyć własny scenariusz, opowiedzieć historię w sposób, który jest przystępny. No i to mi właśnie otworzyło trochę w głowie, jeżeli chodzi o to, jak postrzegam siebie, jak postrzegam też moją drogę artystyczną, więc myślę, że to mi dało przede wszystkim poczucie wiary w siebie.
To jest rewelacyjny kurs. Jeżeli masz taką myśl tylko w sobie, myśl, to jest taka mała myśl, że chciałbyś coś wyrazić za pomocą filmu, to ten kurs poprowadzi cię od początku do końca, od tego, żeby tą myśl odnaleźć, żeby ją wypielęgnować, podleć, żeby ona wzrastała, żeby nadać jej właściwy kształt i z czasem, żeby stała się jak drzewko bonsai, jakaś taka złożona roślina, którą wypielęgnowałeś i nauczyłeś się ją tworzyć i ją stworzyłeś. I taki będzie twój film, takie będą twoje umiejętności po tym kursie.
Ten kurs na pewno dał mi dużo odwagi i dał mi dużo pewności i wiary i nadziei w swoje możliwości i w to, że można coś robić i można coś zrobić. To na pewno to mi dał, poza ogromną ilością wiedzy i doświadczenia i znajomości.
Kolektyw edukacyjny Speakers Avenue przygotował genialny program kursu reżyserskiego, który pozwala rozwinąć kompetencje reżyserskie, ale też Pozwala każdemu zajrzeć, banalne słowo, w głąb siebie, co jest takim dosyć unikatem, że w ogóle ktoś daje taką przestrzeń, żeby w ten sposób pracować. I myślę, że to jest bardzo wartościowe.
Kurs Speakers Avenue dał mi naprawdę roczną przygodę z profesjonalistami. To jest chyba najważniejsze. Każdy, który przyszedł tam, żeby opowiedzieć swoją historię albo powiedzieć, jak to się robi. Każda z tych osób aktywnie pracuje w zawodzie.
Byłem w szoku, jak wiele speakersi rzeczywiście mogą dać nam, reżyserom, nie tylko pod względem samej wiedzy, ale też raczej świadomości tego, co robimy przede wszystkim. No i razem z tą świadomością tego, co robimy i naprawdę takim wskazaniem drogi do tego, żeby odnaleźć siebie i to, po co my to robimy, no to też, tak jak mówiłem wcześniej, przede wszystkim ta szansa na to, żeby zrobić coś, co jest po prostu twoje i oni ci dają tą szansę, żeby siebie odnaleźć, wyrazić siebie i po prostu to zrobić.